To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha. Na stole pyszni się karp w złotej panierce, pod obrusem leży siano, mocniej bije serce. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha. W białym prostokącie zamknięta nadzieja, jego drobny okruch w dobro słowa zmienia. Magicznych i cudownych świąt Bożego Narodzenia życzy klasa pierwsza A.
W imieniu całej klasy drugiej A oraz samorządu szkolnego chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia nauczycielom, uczniom oraz wszystkim osobom związanym z naszą szkołą. Niestety w tym roku ze względu na panującą obecnie sytuację na świecie nie możemy się podzielić opłatkiem, wymienić prezentami, czy też po prostu spotkać. Niemniej jednak mam nadzieję, że ta sytuacja nie odbierze nam świątecznego nastroju.
Serdecznie życzymy przede wszystkim zdrowych, radosnych, rodzinnych oraz wesołych świąt, abyście dalej mieli do nas wręcz anielską cierpliwość, której na pewno przydadzą się spore zapasy.
Ponadto specjalnie dla naszych nauczycieli języków przygotowaliśmy wyjątkowe życzenia, różniące się od tych, które przed chwilą usłyszeliście.
We want to wish you a happy Christmas, beautiful Christmas tree, tasty food, and patience while listening to our language mistakes. Merry Christmas!
Les deseamos de todo corazón unas felices vacaciones en familia, un árbol de Navidad hermoso, comida sabrosa y paciencia mientras escuchas nuestros errores de idioma.
Wir wünschen Ihnen von ganzem Herzen frohe Weihnachten im Kreis der Familie, einen wunderschönen Tannenbaum, leckeres Essen und viel Geduld beim Hören unserer sprachlichen Fehler im nächsten Jahr. Wir wünschen auch einen guten Rutsch ins neue Jahr 2021 mit viel Zeit für die schönen Dinge des Lebens.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl under Underneath the mistletoe we'll kiss by candlelight.
Room is swaying, every chord's playing, all the old songs we love to hear. Oh, I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find that girl underneath the mistletoe. We'll kiss by candlelight. Snow is falling, all around me.
Snow is falling All around me.
Children playing, having fun, It's the season of love and understanding.
Children playing, having fun.
A Merry Christmas, everyone.
Merry Christmas, everyone.
Oh, Merry Christmas, everyone. Snow is falling, all around me.
Snow is falling All around me.
Children playing, having fun, It's the season of love and understanding.
having fun.
Merry Christmas, everyone. Oh, snow is falling, all around me.
Snow is falling All around me.
Children playing, having fun, It's the season of love and understanding.
Children playing, having fun.
Merry Christmas, everyone. Oh, snow is falling, all around me.
Snow is falling All around me.
Children playing, having fun, It's the season of love and understanding.
Children playing, having fun.
Merry Christmas, everyone.
Merry Christmas,
everyone. Oh, Merry Christmas, everyone.
Dzisiaj jest ten rodzaj ciszy, że każdy wszystko usłyszy.
I sanie w obłokach mknące i gwiazdy na dach spadające.
A wszędzie te ufne czekanie? Czekajcie, dziś cud się stanie.
Skacze aniołek, skacze po chmurkach, niesie życzenia w anielskich piórkach.
Niesie w plecaku babki świeczki, a w walizkach złote dzwoneczki.
Wesołych świąt, gdy pierwszą gwiazdkę
ujrzysz na niebie, wspomnij tych,
co kochają ciebie.
Gdy pierwsza zgaśnie, a druga zabłyśnie,
Niech cię aniołek ode mnie uściśnie.
Jak bombka na choince i gwiazda na niebie.
To Bóg miłosierny zjawia się u ciebie.
I daje ci spokój, radość i wiarę.
W te święta radosne, hojne i wspaniałe.
Szczęście nadaje sens życiu, to magia w twym sercu zaklęta.
Nie pozwól mu zostać w ukryciu, podaruj je bliskim na święta.
Z dźwiękiem dzwonków melodyjnych oraz opłatkiem wigilijnym.
W dzień Bożego Narodzenia ślę serdeczne wam życzenia.
Jako reprezentantka szkoły chciałabym życzyć całemu gronu pedagogicznemu, wszystkim pracownikom szkoły, rodzicom i Wam, drodzy uczniowie, wesołych, spokojnych, bezpiecznych i przede wszystkim zdrowych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że niedługo znów zobaczymy się w szkole.